Cześć, nazywam się Jakub Zakrzewski. Dziś porozmawiamy o uldze dla klasy średniej, bo to jest kolejna zmiana wprowadzona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Polskim Ładzie, gdzie już się dowiedzieliśmy w tym roku, że ten Polski Ład jednak nie jest taki kolorowy, jak nam mówiono, że on będzie, e, więc pokażę kolejne zagrożenia, jeśli chodzi o kolejną ulgę. Ostat-, ostatni film o pit dwa bardzo dobrze się przyjął. Mieliście też dużo pytań właśnie o tą ulgę, którą dzisiaj omówimy, więc przechodząc już em, do rzeczy. Ulga dla klasy średniej to jest ulga dla osób, które zarabiają rocznie od sześćdziesięciu ośmiu tysięcy czterystu dwunastu złotych do stu trzydziestu trzech tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dwa złote. Co się przekłada miesięcznie, jeśli, e, tutaj bardziej miesięcznie będziecie wiedzieć, kiedy wchodzicie w tą ulgę, kiedy nie, czyli od pięćset, pięćset, pięć tysięcy siedemset złotych do jedenaście tysięcy sto czterdzieści złotych. Jeśli zarabiacie tyle miesięcznie brutto, to łapiecie się w tą ulgę dla klasy średniej. I kto przede wszystkim wchodzi na ulgę dla klasy średniej? Osoby zatrudnione na umowę o pracę oraz osoby prowadzące działalność gospodarczą rozliczające się na skali podatkowej. Osoby prowadzące, e, działalności gospodarcze rozliczają tą ulgę dopiero w rocznym zeznaniu. Jeśli wejdą w te pułapy roczne, to jak najbardziej mogą wtedy rozliczyć tą ulgę. A o-, a przy osobach na umowę o pracę pracodawca z automatu musi zastosowywać tą ulgę, jeśli miesięcznie wchodzicie w ten pułap, czyli zarabiacie od pięć tysięcy siedemset złotych do jedenaście tysięcy sto czterdzieści złotych. I jakie są zagrożenia z tym, że pracodawca Wam zastosuje, nie złożycie oświadczenia o tym, żeby nie stosował Wam tej ulgi? E, załóżmy, że przez dziesięć miesięcy, czyli od stycznia do października, macie wynagrodzenie sześć tysięcy złotych brutto, ale poszliście na zwolnienie, bo coś się stało, nie wiem, jakieś złamanie ręki, nogi, odpukając, i przez miesiąc pracodawca płaci Wam wynagrodzenie, a w gru-, czy w listopadzie, a w grudniu przejmuje tę wyna-, opłatę wynagrodzenia ZUS. I co się stanie w zeznaniu rocznym? Wypadniecie z, z ulgi dla klasy średniej, dlatego że wynagrodzenie wypłacane z zusu nie wlicza się do ulgi dla klasy średniej i automatycznie będziecie musieli dopłacić podatek za te poprzednie jedenaście miesięcy w zeznaniu rocznym. Jakby maksymalna ulga, którą, którą możecie otrzymać w, rocznie, no to jest dwa tysiące trzysta złotych, więc może przyjść Wam taka kwota do zapłaty w, w kwietniu, e, jak się rozliczycie rocznie z Urzędem Skarbowym z całych przychodów.
Ja uważam, że nie fajnie byłoby dopłacać za to, że coś się wydarzyło. Lepiej, żeby Urząd Skarbowy później nam zwrócił te pieniądze. Jeśli nie wypadniemy z tej ulgi, w cały rok będziemy zdrowi, nic się nie wydarzy, no to wtedy dostaniemy zwrot. Więc jakby te pieniądze nam nie przepadną, ale jest duże ryzyko, że możemy dopłacić. To samo też jeśli kobiety, kobieta zajdzie w ciążę, czy wróci na przykład z macierzyńskiego, no to na przykład pierwszy, kiedy jeszcze jest płacone macierzyńskie lub urlop rodzicielski, no to on nie wchodzi w ulgę dla klasy średniej, a jak wraca do pracy, to nagle wchodzi w ulgę klasy, w ulgę dla klasy średniej i wtedy w zeznaniu rocznym nie wejdzie w te kwoty od sześćdziesiąt osiem tysięcy czterysta złotych do stu trzydziestu trzech tysięcy siedemset, no i automatycznie wypada, bo to, co ZUS wypłacił, nie wlicza nam się. Dlaczego tak jest? No to już trzeba się zapytać tych, którzy to pisali. Jest to trochę takie dziwne, ale no tak jest, więc to jest takie mocne ryzyko. Też na przykład ryzykiem jest, jeśli jesteście w, blisko tego, tych jedenastu tysięcy stu złotych i na przykład dostaniecie premię w, w ciągu roku e, nawet na tysiąc złotych i przekroczycie rocznie ulgę dla klasy średniej i również będziecie musieli zwrócić podatek. Co się stanie na przykład, gdy jesteśmy bliżej tej niższej granicy, czyli pięć tysięcy siedemset złotych. Na przykład załóżmy, że będziemy chcieli zmienić pracę, albo ktoś nas po prostu zwolni i też automatycznie wypadniemy z ulgi dla klasy średniej i będziemy musieli dopłacić ten podatek. Więc to jest bardzo duże zagrożenie dopłaty tego podatku, więc jak się uchronić przed tym? Wystarczy złożyć oświadczenie pracodawcy o niestosowaniu ulgi dla klasy średniej. Możemy to zrobić w dowolnym momencie, więc jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a jesteście w tym pułapie, to możecie złożyć i na przykład przy następnych wynagrodzeniach już nie będzie obliczana ta ulga dla klasy średniej, więc tylko to jakby ewentualnie ten jeden miesiąc możecie mieć do dopłaty, a jeśli rocznie wejdziecie w to, no to Wam Urząd Skarbowy zwróci te pieniądze. Więc dzisiaj to na tyle. Zapraszam do kolejnych filmów. Jeśli wam, jeśli podobał Ci się film, to zostaw, e, lajka i zasubskrybuj kanał, ponieważ będzie więcej takich filmów merytorycznych. I też zachęcam do obejrzenia poprzedniego filmu o pit dwa. Dzięki i do następnego.